Cześć wszystkim. W tym odcinku przetestujemy sobie coś znowu od Triplexa. Co to jest? Huh. Thunder Crackling. Thunder Crackling. Wygląda to tak. Są to takie... To jest niby crackling. 3,5 grama. Czy to jest crackling, czy to jest petarda? Bo szczerze mówiąc teraz nie wiem. Petarda błyskowa. No to jak? Miał być, dlaczego crackling, a petarda błyskowa jest? Huh. Czekajcie, pokażę wam, jak to wygląda. Nie no, coraz gorsze Triplex zamawia badziewia. Tragicznie to wygląda. A, jest tu troszkę tego cracklingu, czyli ona troszkę cracklingu. O, tutaj jest parę kuleczek. Kurczę, będzie widać? Nie będzie widać. Momencik, może mi się jakoś to uda pokazać. Nie wiem, dlaczego łapię ostrość gdzieś tak z daleka. O, teraz troszkę widać te kuleczki. Czyli jest tu troszkę kuleczek, czyli one trochę będą cracklingu i dopiero będzie wystrzał. Szkoda tylko, że tak mało tego jest tutaj. Dobra, odpalimy jedną i zobaczymy, jak to. I co? I to wszystko? I to wszystko? No tutaj to już jest w ogóle bardzo mało. Nie wiem, czy będzie widać. Widać troszkę. Bardzo mało jest. Straszna lipa. W momencie go wrócę, żeby inaczej było widać, bo źle tak nagrywam. Nagrywamy. Teraz, no jest strasznie mało. Teraz może tak będzie tutaj lepiej. O, tak zdecydowanie lepiej. Bardzo mało tych kuleczek jest. <laughs> Tamta w ogóle jedna nie wystrzeliła. Tutaj to jest jeszcze chyba mniej w tej. Jeszcze mniej. Nie chcę złapać ostrości. Tu w ogóle nie ma. Tu nie mamy w ogóle. Nie, coś tam jest. A, sorki. Coś tam jest, tylko że dlaczego tu są czarne, a tu są białe? Patrzcie. Tu są białe kuleczki, a tu są czarne kuleczki. O co kaman? Nie wiem.
Ja pierdzielę, drugi nie wypał. No i one też coś koło 8 zł kosztują. Ja pierniczę. Co jest? O kurde. Ta przynajmniej strzeliła, ale cracklingu nie było. Ja nie wierzę, no. Co za badziew. Co, ta też nie wystrzeli. Zajebiście, kurwa. Na 4 petardy czy na 5, kurde, jedna dopiero strzeliła. Ja, niewiarygodne. No niewiarygodne. O kurczę, gipsem w moją stronę. No nie wierzę. Nie wiem, ile już tych petard wyrzuciłem. Kilka. Ja pierniczę, może nimi nie wolno rzucać. A, może tak być. Nimi nie wolno rzucać, na pewno tak jest. Dobra, czekajcie. Postawimy. Delikatnie. To są bardzo udarowe petardy, także nimi nie wolno rzucać. Ja pierdzielę, co jest grane? Nie no, nie podchodzę do niej. Co do cholery? No jedna petarda dopiero mi... Ty, ten ląd jakiś? Dobra, nie odchodzę, bo się tylko nałażę. Bardzo wiatr wieje i nawet taki palniczek gaśnie. Ten ląd to też jakaś, kurde, tragedia. Up. Ta wystrzeliła. O, to jest... I nie wystrzeliła, no nie! Ja pierniczę. Jedna. Okej. No nie! No nie! No to jest... Co jest? To jest jakiś żart. Co do jasnej cholery. Ta w ogóle lądu nie ma. Tutaj mam jedną, która w ogóle nie ma lądu. Kurde.
No to się nazywa... O, tu przynajmniej... O! Ta była fajna. Jedna. Jedna. Jedna była fajna. Jedna była fajna. To już wiem, jak teraz patrzeć. Te może będą fajne. I może wystrzelą. Ja cię kręcę, no. No, może następna się uda. O! Ta była fajna. Fajny crackling. No ale ile niewypałów. Ile niewypałów. Ta była też niezła. Żeby troszkę więcej tego cracklingu było. Nie będę wrzucał ich pod garnek, bo to kurczę kompletnie nie ma sensu. Ale ile wystrzeliły? 4? 5? No, zostało mi... Ta nie ma oczywiście lądu, czyli też nie wystrzeli. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, czyli na 11 może mi 4 wystrzeliły, może 5. To wszystko. I to by było na tyle. Zostawię sobie... O, ta jeszcze będzie fajna. Ta będzie fajna, bo jest dużo tych kuleczek. Tam, w tamtych to chyba nie było gipsu. Zaraz zobaczymy. Znaczy gipsu, gips to był. Sam gips. Ta powinna być też fajna. I nie ma wystrzału. Ale gówno. Ale gówno. Kurczę no. To nie wiem, 8 zł też za takie opakowanie i pół na pół. Nawet nie pół na pół. 3/4 nie wystrzeliły, a... No nie no. 1/4 tych petard wystrzeliła. Reszta to są niewypały. Po prostu nie wypały. Nie wiem, czy tam jest gips, czy sam gips, czy nie mają, czy w ogóle mają coś mieszanki, czy ląd zawiódł. Nie mam pojęcia. Dobra, zobaczymy za chwilę. No i co? W większości przypadków poupalał się ląd. Widać tu ląd. Po prostu bardzo gówniany ląd. To są 3, 4. Zaraz, ile mam niewypałów? Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Zniszczyłem, żeby zobaczyć, czy w ogóle jest fotobłysk. Jest fotobłysk. Oczywiście, że był fotobłysk. No i co?
Ale gówno. Gówno normalnie totalne. No to Jezu, no na ląd ich nie stać, żeby dać troszeczkę lepszy ląd i żeby to jakoś w miarę fajnie strzelało. No nie potrafię tego kompletnie zrozumieć. Nie potrafię tego kompletnie zrozumieć. Żeby taki gówniany ląd był. No co, teraz to muszę zutylizować. Jestem... Ach. No cóż. Nie polecam tych petard. Także nie mogę was prosić, że jeśli się wam podobało, żebyście zostawili łapkę, bo znowu nie było się co, nie miało się co podobać. No tu 3, może 4. Było fajnie widać ten crackling. No i strzeliły faktycznie. Byłyby fajne, naprawdę fajne petardy, żeby dali troszeczkę więcej tego cracklingu i troszeczkę głośniej, żeby strzelały. No to jest rewelacja wtedy. Ale straszny badziew. Dobra, także nie zapomnijcie zostawić lajka za to, że wam pokazałem, że są gówniane petardy. Bo są gówniane petardy i to strasznie są gówniane petardy. Jeśli jesteście nowi, zasubskrybujcie kanał. Tu się pojawi gdzieś subskrypcja. No i zapraszam do oglądania, udostępniajcie. Dzięki wielkie, cześć.